Maria Konopnicka, W moim kraju. Tam, w moim kraju, w dalekiej stronie, sto gwiazd zgaszonych stoi w koronie. Sto gwiazd zgaszonych nad polem stoi, jak stu rycerzy w żelaznej zbroi. Tam, w moim kraju, w dalekiej stronie, sto serc gorących tęsknotą płonie, sto serc gorących w piersi uderza, jak dusz w żelazne blachy pancerza. Tam, w moim kraju, w dalekiej stronie, sto wichrów tętni przez puste błonie, sto wichrów tętni przez szlak stepowy, jak stu rumaków złote podkowie. A jak przeminie sto dni, sto nocy, wstaną rycerze w serc żywych mocy, wstaną rycerze, dosiędą konie, zapalą gwiazdy złotej koronie.